Jordan, zdasz jakiś znak, głos, cokolwiek?
Nagrywamy.
Naprawdę. Tak, jak mam z tobą pracować, jak z normalnym człowiekiem? Czy wiesz, że?
Nie.
Tak.
A, zapomniałem powiedzieć, kiedy będziesz gotowy.
<laughs> Czy wiesz, że o sakramencie namaszczenia chorych? Witam Was po bardzo długiej przerwie. Skończyliśmy sakramenty wtajemniczenia chrześcijańskiego, czyli mówiliśmy już o chrzcie, o Eucharystii, mówiliśmy o bierzmowaniu. Także powiedzieliśmy już o sakramentach uzdrowienia. Jednym z nich jest sakrament pokuty i pojednania, natomiast drugim sakramentem uzdrowienia jest sakrament namaszczenia chorych. I gdy mówiliśmy o sakramencie pokuty i pojednania, pewnie zwracałem Wam uwagę, że będziemy mówili o warunkach dobrej spowiedzi, co daje nam ten sakrament. Mówiliśmy także o grzechach wołających o pomstę do nieba, grzechach cudzych, grzechach przeciwko Duchowi Świętemu, ale także o grzechach głównych. Natomiast dzisiaj chciałbym się bardziej skupić na sakramencie namaszczenia chorych, dlatego że niestety z tym sakramentem wiąże się bardzo wiele rzeczy, które są totalnymi mitami. Pierwsza rzecz. Sakrament namaszczenia chorych faktycznie ustanowił Jezus. Dlaczego? Dlatego, że Jezus powiedział wprost: uzdrawiajcie tych wszystkich, którzy potrzebują. Potrzebują uzdrowienia zarówno ciała, jak i duszy. Zgadza się, że mamy w tak zwanym liście świętego Jakuba całe sformułowanie związane z sakramentem namaszczenia chorych. Jak ono powinno wyglądać, kto może dokonywać tego sakramentu i czy ono w ogóle jest nam potrzebne. I faktycznie, gdy bierzemy list świętego Jakuba, to widzimy, że święty Jakub mówi wyraźnie: przyprowadzajcie tych, którzy potrzebują uzdrowienia, do kapłanów, bo szafarzami sakramentu namaszczenia chorych mogą być jedynie kapłani i biskupi. To jest ten sakrament, który jest zarezerwowany tylko dla nich i nikt więcej nie może go sprawować. Gdy popatrzymy już na Stary Testament, to okazuje się, że w Starym Testamencie bardzo często ludzie przeżywali swoje cierpienie razem z Bogiem. Mówili, że Bóg jest w stanie ich uzdrowić, pomóc, ale jednocześnie niestety wielu wierzyło, że Bóg zsyła dla nich chorobę, cierpienie, śmierć i On może faktycznie ich uzdrowić w tym wszystkim. Chyba każdy z nas najlepiej zna historię Hioba, który stracił swoją rodzinę, stracił swoje zdrowie, stracił cały swój majątek, natomiast on został wierny Bogu. Natomiast w psalmach jest najwięcej próśb, które mówią wyraźnie: uzdrów mnie, Panie, albo bo zgrzeszyłem przeciw Tobie, albo bo choroba, którą mam, sprawia, że nie mogę normalnie funkcjonować. W Nowym Testamencie wiemy, że najlepszym i najwspanialszym uzdrowicielem był sam Jezus Chrystus, bo On przecież uzdrawiał wszystkich chorych, cierpiących, chromych, po to, aby oni wiedzieli, że Bóg jest blisko nich. I właśnie tę władzę zostawił swoim uczniom, po to, aby oni doskonale wiedzieli, że mogą także uzdrawiać. Nie wiem, czy pamiętacie, w Ewangelii jest taki fragment, w którym Jezus wysyła swoich uczniów i daje im władzę, żeby wyrzucali złe duchy, ale także, żeby uzdrawiali chorych.
I ta sukcesja apostolska, czyli to, co jest kontynuowane od czasów apostolskich, jest przekazywane na wszystkich kapłanów i na biskupów, aby oni także uzdrawiali. I wiem, wielu z nas mówi, że to jest ostatni sakrament. To jest totalna bzdura. Ten sakrament nie jest ostatnim namaszczeniem. To jest sakrament, który ma nas uzdrowić. W następnych odcinkach będę Wam mówił, jak wygląda ten sakrament od strony takiej typowo technicznej. Dla kogo powinniśmy wołać, gdy zaczyna chorować, jak ksiądz się zachowuje podczas tego sakramentu, a także jak ma wyglądać nasze mieszkanie, gdy przyjdzie ksiądz, który ma udzielić sakramentu namaszczenia chorych. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszamy Was na następny odcinek. Trzymajcie się, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
O, nowy odcinek. Pamiętajcie, bo. Dobre.
Nie pamiętajcie, pamiętajcie.
O, dobre i zostaje. Czy wiesz, że koniec? Pamiętajcie, bo. Bo wiesz, bo, czy coś takiego. Jak myśmy to mówili?
Bo wiesz, bo.
Nie, to było bez sensu.
Bo. Bo zaczynam bo.
Bob, kurczę. Nie, było coś tam dobrego, ale teraz już widzisz, spaliłeś i nie ma, muszę cofnąć taśmę, zobaczyć.
Nie Bob, tylko bo.
Było coś ciekawego, tylko nie wiem co.
Nie.
Dobra, cisza. Gramy dalej.